Nazywam się Ewelina Szczech-Pietkiewicz. Jestem profesorką w Szkole Głównej Handlowej, ale oprócz tego mam przyjemność kierowania projektem pod tytułem Dialog społeczny w gospodarce obiegu zamkniętego. Projekt ten realizowany jest w konsorcjum, którego liderem są pracodawcy RP i o tym projekcie będę miała przyjemność teraz Państwu opowiedzieć, o tym, co udało nam się już dotąd ustalić i co jeszcze dalej przed nami. Wydaje mi się, że o samej gospodarce obiegu zamkniętego mamy sporo paneli akurat na tym wydarzeniu, paneli i szkoleń i zachęcam oczywiście do brania w nich udziału. Natomiast to, co robimy z pracodawcami RP w projekcie wyjątkowego, wydaje mi się, to jest ten fokus na dialog społeczny i na spojrzenie, czego potrzebują przedsiębiorcy i w jaki sposób gospodarka obiegu zamkniętego powinna być tworzona tak, aby na te potrzeby odpowiedzieć. Zachęcam do zapoznania się również ze wstępnymi wynikami projektu. Opublikowane one zostały dopiero co w publikacji o tym samym tytule jak projekt. Zapoznać się można za pośrednictwem kodu QR, który Państwo widzicie, i przeczytać to, co w szczegółach udało nam się jak dotąd ustalić. Natomiast będziemy badania kontynuować. Jesteśmy na połowie, na półmetku tegoż projektu i rozpoczniemy właśnie fazę informacyjną. Zatem wstępne wyniki już opublikowane, ale to nie oznacza, że kończymy działalność. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób projekt jest realizowany, to rozpoczęliśmy go od zbadania potrzeb przedsiębiorców. Zgodnie z tym, jakie podejście przyjęliśmy, chcieliśmy przede wszystkim poznać zdanie przedsiębiorców dotyczące obiegu zamkniętego i tego, jakie potrzeby przedsiębiorcy mają i co w związku z tym moglibyśmy im zaproponować w odpowiedzi na te potrzeby. Zatem przeprowadzona została ankieta. Ankieta dość spora, bo bo na grupie ponad 1000 przedsiębiorców o reprezentatywność grupy również zadbano i ma ona dobór warstwowy, tak, czyli celowy i losowy. To dla osób, które fascynują się metodyką badania. Natomiast na podstawie wyników, które uzyskaliśmy w tej ankiecie, przeprowadziliśmy 3 warsztaty tematyczne. Warsztaty te z udziałem przedsiębiorców już bardziej dogłębnie pozwoliły nam ocenić potrzeby i ocenić perspektywę przedsiębiorców w odniesieniu do gospodarki obiegu zamkniętego. Każdy z tych warsztatów miał swoją tematykę główną, ponieważ ci z Państwa, którzy GOZ-em się zajmują, czy też GOZ wdrażają w swoich przedsiębiorstwach, wiedzą, że jest to dość szeroki zakres tematyczny. Na pierwszym warsztacie rozmawialiśmy głównie o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, stąd w jednym z paneli prowadzonym przez pracodawców RP ten temat pojawi się również jako temat wiodący. Zajęliśmy się też gospodarką odpadami, natomiast na trzecim warsztacie zajęliśmy się dość specyficzną, jedną z wielu strategii, jeśli chodzi o obieg zamknięty, czyli przetwarzaniem odpadów w energię. I tak jak mówiłam, ta ankieta objęła przedsiębiorstwa i wynikiem jej było przeprowadzonych ponad 1000 wywiadów. Natomiast wyniki, które udało nam się uzyskać właśnie w ramach tej ilościowej części badania, były częściowo zaskakujące, a częściowo również optymistyczne, więc zdradzę od razu clue. Jeśli chodzi o to, co przedsiębiorcy w ogóle wiedzą, jaka jest ich świadomość dotycząca obiegu zamkniętego, to prawie 2/3 badanych, a przypominam, że była to spora grupa, w ogóle się z takim pojęciem spotkało. Tutaj oczywiście największa świadomość GOZ-u jest w tych branżach, w których regulacje już niejako wymagają wprowadzania obiegu zamkniętego, czyli na przykład obróbka opakowań, papieru czy szkła, ale także szeroko rozumiana produkcja, tak? Czyli te branże, które głównie mają potencjał do wdrażania obiegu zamkniętego.
Co optymistyczne, i to jest ten optymistyczny element wyników, to jest to, że 2/3 badanych zgadza się, że założenia GOZ-u, tak, czyli jakby utrzymywanie materiałów i zasobów w ogóle na rynku w jak najdłuższym okresie, to jest właściwy kierunek zmian systemu zarządzania odpadami. Tak? Tutaj pytaliśmy o zarządzanie odpadami, a nie o zarządzanie materiałami w ogóle, ponieważ jest to to skojarzenie, które przedsiębiorcy zwykle mają pytani o obieg zamknięty. To, co wydaje mi się szczególnie interesujące i nie tylko dlatego, że reprezentuję branżę edukacyjną i branżę wiedzy, ale też dlatego, że druga część projektu Dialog społeczny w gospodarce obiegu zamkniętego dotyczyć będzie właśnie informacji i komunikacji. To jest fakt, że przedsiębiorcy mówili jasno o tym, że potrzebują wsparcia edukacyjnego, jeśli chodzi o obieg zamknięty. I tutaj to, co ten element dla mnie lekko zaskakujący, to jest ta proporcja odpowiedzi, gdzie prawie 1/4 respondentów mówiła o tym, że chciałaby większego wsparcia, jeśli chodzi o GOZ na etapie projektowania. Tak? Ja zwykle, kiedy mówię o obiegu zamkniętym, zaczynam i kończę na tym, że obieg zamknięty bardzo istotnym, jeśli nie najistotniejszym elementem obiegu zamkniętego jest projektowanie, przy czym projektować możemy nie tylko produkty, ale też procesy. I cieszy też ten wynik, który mówi o tym, że przedsiębiorcy też to widzą i też potrzebują trochę więcej wsparcia, trochę więcej wiedzy, jeśli chodzi o tę fazę projektowania. No oczywiście prawie połowa respondentów mówiła też o tym, że potrzebuje wsparcia w zakresie metod produkcji. To jest ogromny potencjał do wykorzystania jednej z 10 strategii R, czyli strategii obiegu zamkniętego. Tutaj te najbardziej zainteresowane branże to podobnie jak w przypadku w ogóle świadomości GOZ-u, to jest produkcja, ale warto zauważyć również, że tutaj pojawiają się takie branże jak logistyka i transport na przykład, więc nieco tutaj jakaś odmienność istnieje.
Jeśli chodzi o inne istotne wyniki, takie, które mamy zamiar wykorzystać w dalszych fazach tego projektu, to jest na przykład ten mówiący o tym, że niemal 3/4, czyli 73% przedsiębiorców jest skłonna zaangażować się w budowanie świadomości konsumenta, jeśli chodzi o wzrost akceptacji społecznej inwestycji wrażliwych społecznie. To jest o tyleż istotny dla nas wynik, ponieważ w warsztacie dotyczącym energii i odzyskiwania energii z odpadów bardzo często pojawia się bariera wynikająca z syndromu NIMBY, tak? Czyli nie w moim ogródku, tak? Wszyscy są zgodni co do tego, że czysta energia to jest dobry kierunek, tak długo jak ta spalarnia nie będzie stała w moim ogródku, tak? Więc tutaj przedsiębiorcy, jak widać, dość powszechnie chcą się zaangażować w wzrost akceptacji społecznej dla tych inwestycji, które są wrażliwe społecznie. Natomiast to, co inne wyniki, które pozwoliła nam taka ilościowa ankieta uzyskać, to jest to, że no niecałe 60% producentów nie jest w stanie ponieść większych kosztów inwestycji, które są związane z wdrażaniem obiegu zamkniętego. Stąd wydaje się, że ważnym elementem na przyszłość jest informacja nie tylko o tym, jakie są strategie i możliwości wdrażania obiegu zamkniętego w przedsiębiorstwie, ale też jakie są z tym związane koszty i czy w ogóle są z tym związane koszty, tak? Ja podkreślę, że ta bariera związana z kosztami jest to bariera związana z oczekiwanymi kosztami, nie z kosztami, które faktycznie muszą w przedsiębiorstwie wystąpić, bo one wystąpić nie muszą. No i teraz pokrótce opowiadając Państwu, jakie wnioski wyciągnęliśmy z poszczególnych warsztatów. Pierwszy warsztat przeprowadziliśmy w tematyce, powiedzmy, rozszerzonej odpowiedzialności producenta, czyli też tematu, który dzisiaj będzie silnie reprezentowany również na panelach pracodawców RP. To, co wydaje mi się bardzo optymistyczne z tych rozmów przeprowadzonych z przedsiębiorstwami, to jest fakt, że przedsiębiorcy widzą, że rozszerzona odpowiedzialność producenta To jest system, który musi uwzględnić cały łańcuch wartości. Tak? Czyli cały łańcuch wartości, który jest związany z procesem odzysku materiałów. Nie dotyczy jednego producenta, a dotyczy całego jakby ekosystemu. Więc to wydaje się bardzo optymistyczne, że istnieje to spojrzenie, które jest kluczowe dla obiegu zamkniętego, czyli patrzenie na przedsiębiorstwo w perspektywie jego powiązań i jego obecności w całym ekosystemie. To, czego potrzebują przedsiębiorcy, to są oczywiście zachęty dla producentów do zmniejszenia wielkości strumienia odpadów. To są zachęty do tego, żeby wprowadzać na rynek takie opakowania, które nadają się do ponownego przetworzenia. Stąd ja tak często podkreślam ten element projektowania, tak? Bo opakowania, które nadają się do powtórnego przetworzenia, powstają już na etapie projektowania. Jak zawsze i w zasadzie przy wszystkich badaniach dotyczących przedsiębiorców wyciągamy wniosek, że to, czego przedsiębiorcy najbardziej potrzebują, to jest przewidywalność i obniżenie ryzyka, tak? Zatem jasna komunikacja dotycząca kosztów wdrożenia systemu ROP to jest też coś, co wynikło z naszego warsztatu i z naszych rozmów z przedsiębiorcami. Natomiast również z ankiety wyciągnęliśmy taki wniosek, że przedsiębiorcy potrzebują tego systemu dość szybko. Tak? Ten brak jasności, brak wdrożenia systemu jest też barierą i jest też elementem, który przedsiębiorcy postrzegają jako no, przeszkadzający w transformacji w kierunku obiegu zamkniętego. Drugi warsztat dotyczył już w ogóle gospodarowania odpadami. No i tutaj dokładając jakby te elementy do tego, co uzyskaliśmy już na etapie rozmów o rozszerzonej odpowiedzialności producenta, ponownie pojawiały się argumenty dotyczące tego, żeby system uprościć, wdrożyć, a przede wszystkim, aby ten system regulacyjny był stabilny, tak? Czyli bez wielkich zaskoczeń przedsiębiorcy potrzebują stabilizacji i zmniejszonego ryzyka. Natomiast w zasadzie w każdej rozmowie, którą z przedsiębiorcami przeprowadziliśmy, wspominano o tym, że konieczna jest potrzeba wsparcia Zagospodarowania tego strumienia surowców z recyklingu, tak? Czyli tak długo jak produkt pierwotny będzie tańszy niż produkt z recyklingu, tak długo nie uda nam się uzyskać sukcesu, jeśli chodzi o efektywne wdrażanie surowców wtórnych w produkcji. Co istotne, wydaje mi się, i jakby pokazujące ogromną świadomość już przedsiębiorców, jeśli chodzi o system zagospodarowania odpadami, to jest ta potrzeba, aby wdrożyć też wytyczne dotyczące ekoprojektowania. Tak? To jest coś, co ja ze szczególną radością powitałam i ze szczególnym entuzjazmem, że w zasadzie przy rozmowach o obiegu zamkniętym tak dużo i tak często rozmawiamy o projektowaniu. Trzeci warsztat odbył się, dwa poprzednie odbyły się w Polsce, odpowiednio w Bydgoszczy i w Warszawie, natomiast trzeci warsztat odbył się w Brukseli, miał trochę inny w związku z tym charakter, nieco bardziej dotyczył legislacji i to tych regulacji dotyczących, tych regulacji wdrażanych czy tworzonych na poziomie wspólnotowym. Natomiast no, rozmawialiśmy tam o systemie waste to energy, tak, czyli uzyskiwania energii z odpadów. Tutaj nacisk z jednej strony był położony na tym, żeby promować nie tylko spalanie, ale również trawienie beztlenowe, czyli posiłkowanie się mikroorganizmami w pozyskiwaniu energii z odpadów. Do tego technologia istnieje, natomiast infrastruktura nie jest zbyt powszechna, nie jest to specyfika wyłącznie polska, ale w ogóle europejska. No i dość duża dyskusja odbyła się, która dotyczyła uwzględniania właśnie spalania czy pozyskiwania energii z odpadów w odniesieniu do taksonomii. I tutaj powoływano się na stanowisko, które mówi, że jeżeli działanie jest zgodne z hierarchią postępowania z odpadami, tak, nie jest sprzeczne z celami środowiskowymi taksonomii, a w szczególności z gospodarką obiegu zamkniętego. Więc tutaj warto o tym pamiętać, że jeżeli jest to zgodne z hierarchią postępowania z odpadami, to również spalanie będzie się wpisywało w taksonomię, co pewnie szczególnie istotne dla przedsiębiorstw, które stoją przed wyzwaniem i dużym przedsięwzięciem raportowania ESG. Oczywiście pojawił się i tutaj przede wszystkim pojawił się właśnie ten element syndromu NIMBY, tak, not in my backyard, czyli nie w moim ogródku powiedzmy.
Tutaj partnerzy europejscy służyli przykładami, dobrymi praktykami, które pokazywały, jaka rola jest komunikacji w zwalczaniu tego syndromu i to myślę, że szczególnie istotne będzie w tej drugiej fazie projektu naszego. Natomiast, żeby nie było tak, że tylko my uczyliśmy się od naszych partnerów europejskich, my również mogliśmy się pochwalić bardzo dużym i bardzo, wydaje mi się, że z sukcesem rozpoczętym projektem finansowanym z Funduszu Modernizacyjnego, a z którego finansowane będą nowe spalarnie, właśnie takie najbardziej nowoczesne spalarnie, które zdecydowanie zwiększą możliwości naszego kraju, jeśli chodzi o odzysk energii. No i teraz jakie dalsze kroki zamierzamy podjąć? Tak jak w każdym projekcie najistotniejsze pytanie, jakie można postawić, no i co z tego, tak? Co z tym zrobicie? Wiemy już, czego przedsiębiorcy oczekują, wiemy już, gdzie widzą, że mogą występować bariery. Mieliśmy też parę zaskoczeń pozytywnych, no właśnie chociażby takich dotyczących dużej świadomości przedsiębiorców, wiedzy o tym, że projektowanie, tak, że obieg zamknięty zaczyna się w projektowaniu i zasadniczo jeżeli dobrze zaprojektujemy procesy, dobrze zaprojektujemy produkty, to możemy nie dotrzeć do tej fazy odpadów, tak? Czyli jakby może być to dla nas zupełnie nieistotne, ponieważ odpadów mieć nie będziemy, tak? Więc to zdecydowanie jest element, który zwiększył naszą wiedzę. No a teraz co dalej, tak? Po pierwsze, projekt Dialog społeczny w gospodarce obiegu zamkniętego zakłada popularyzację tych wyników. Popularyzacja ta odbywać się będzie przez najbliższe kilka miesięcy w formie spotkań, webinariów, może podcastów. Zobaczymy, która forma będzie taka najbardziej, zwiększy naszą efektywność, jeśli chodzi o dotarcie z tą wiedzą do przedsiębiorców. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o komunikację, to już wiele zostało zrobione. To pokazały wyniki tych badań, pokazały, że świadomość, jeśli chodzi o obieg zamknięty w Polsce, jest ze strony przedsiębiorców dość wysoka, ale to, co jest szczególnie ważne, jest też bardzo wysoka potrzeba wiedzy. To jest wynik Którym zakończyliśmy nie tylko badanie ilościowe, czyli ankietę, ale też te elementy jakościowe w badaniu, czyli wywiady i warsztaty czy grupy fokusowe, tak? Po każdym z tych badań podstawowy wniosek, którym kończyliśmy, to jest to, że przedsiębiorcy chcą tę wiedzę zdobywać, wiedzą już, że gospodarka obiegu zamkniętego jest kierunkiem nie tylko korzystnym dla środowiska, ale też korzystnym, jeśli chodzi o rachunek zysku i strat przedsiębiorstwa, tak? Bo intuicyjnie wiemy, że jeżeli zasób już zakupiliśmy, to, co jest najbardziej efektywne, to jest wykorzystanie go w możliwie długi i możliwie długi, w możliwie długim okresie i w możliwie dobrej jakości. Zatem kampania informacyjna szczęśliwie nie musi, w kampanii informacyjnej nie musimy się już skupiać na tym, żeby informować przedsiębiorców o tym, dlaczego to jest korzystne, ale możemy się już skupić na tym, jak konkretnie wdrażać to w przedsiębiorstwie. Myślę, że temu poświęcone będą dwa kolejne panele prowadzone pod patronatem pracodawców RP. Zapoznamy się w nich też z dobrymi praktykami partnerów. Do tego szczególnie zachęcam. Zachęcam również do zadawania pytań bądź teraz bezpośrednio, bądź w przyszłości i do współpracy. Mam nadzieję, że będziemy mieli dużo jeszcze okazji do tego, żeby w ramach właśnie kampanii informacyjnej o gospodarce obiegu zamkniętego rozmawiać. Gospodarka obiegu zamkniętego jest to temat, na który ja zdecydowanie najchętniej rozmawiam w ogóle w życiu, nie tylko przy takich wydarzeniach, więc tym bardziej zapraszam. Zapraszam również na dwa kolejne panele, które za chwilę w tych tematach, które z gospodarką obiegu zamkniętego wiążą się i mam nadzieję, że w pigułce i w takim ultra szybkim speed datingowym tempie przedstawiłam Państwu to, co dotąd udało nam się uzyskać w ramach projektu. Projekt jest realizowany przez pracodawców RP. Projekt nazywa się Dialog społeczny w gospodarce obiegu zamkniętego, a ja mam przyjemność i zaszczyt kierowania tym projektem i mam nadzieję, że to tylko początek tego, co udało nam się uzyskać, a cała reszta jeszcze przed nami, nie tylko dzisiaj na kongresie, ale i w różnych innych mediach pracodawców RP. Dziękuję bardzo. Ja nazywam się Ewelina Szczech-Pietkiewicz i dziękuję bardzo za uwagę.